Jesienny poprawiacz humoru, makijaż. Zaczęłam od C C, który ekspresowo wyrównuje koloryt skóry i można to robić dłonią lub palcami, jak lubisz, ale efekt jest zachwycający. Następnie sięgnęłam po korektor pod oczy, bo mam podkrążenia i sińce, a korektor je pięknie zakrywa. Kilka sekund i wyglądam jak milion dolców, a przynajmniej dla siebie tak się czuję. Przypudrowałam jedwabistym pudrem wygładzającym, który sprawia, że makijaż się będzie trzymał przez cały dzień. Dołożyłam delikatny błyszczyk i mogłabym tak zostawić, ale ja lubię odrobinę blasku, więc róż, bronzer, rozświetlacz. Delikatnie, ale robi efekt. Robię sobie taką trójkę, dzięki temu wygląda to bardzo ładnie, delikatnie, ale robi różnicę. Na oko nałożyłam cień, trochę błysku, następnie rozblendowałam w załamaniu i dołożyłam ciemnego koloru w zewnętrznym kąciku, wytuszowałam i gotowe. Podoba Ci się makijaż? Daj znać w komentarzu. A jeżeli czujesz, że to jest makijaż dla Ciebie, zostaw komentarz makijaż, wyślę Ci, co użyłam.